Czas powiedzieć to głośno. Analiza INCI niewiele nam daje. Może poza informacją o składnikach, których unikamy z jakichś powodów, bądź które nas uczulają, co oczywiście jest reakcją osobniczą, przede wszystkim zależną od formuły, którą zna technolog i producent. Pamiętajmy, że jeden składnik formuły nie tworzy. Jeżeli chodzi o takie suche analizowanie składów, jeżeli nie mamy żadnych odnośników procentowych, równie dobrze 99% może stanowić woda, a 1% składniki aktywne i konsystencjotwórcze. Z racji tego, że do 1% składniki muszą być ułożone zgodnie z ich procentowym stężeniem, poniżej 1% są rozmieszczane losowo, więc w tym przykładzie jak uważa producent. Dlatego oczywiście najlepiej po wodzie dać coś marketingowego, żeby konsument myślał, że jest tego więcej, aniżeli innych składników, choć może być ich tyle samo, czyli śladowa ilość. Ale załóżmy, że producent pochwalił się stężeniem surowców. Wcale to nie oznacza, że jest to stężenie czystej substancji aktywnej. I idealnym przykładem będzie to serum. 3% peptydu miedziowego, 1% niacynamidu, a w INCI niacynamid jest wyżej w składzie. Dlaczego? Dlatego, że te 3% jest to roztwór peptydu miedziowego. Peptyd miedziowy naturalnie występuje w formie proszku, kryształów i zanim się doda go do masy kosmetycznej, należy stworzyć z tego roztwór, a więc rozpuścić w czymś. Więc większość tych 3% stanowi woda. I tylko jakaś tam śladowa ilość jest to peptyd miedziowy. Niebieski kolor natomiast podrasowują inne składniki, jak ekstrakt z szafranu i malachitu. Jaki z tego wniosek? Że skład niewiele nam mówi. Mówi nam tyle, ile chce nam przekazać producent, a często jest to chwyt marketingowy, bo nie znając know-how produktu, kart surowców, nie wiemy, jak jest w rzeczywistości. Dlatego uważam, że takie analizowanie składów, czy wręcz te analizatory składów są trochę bezcelowe. Co nam zostaje? Wybór produktów marek, którym ufamy. A najlepiej oczywiście wybierać produkty, które mają badania aparaturowe gotowej formuły. Wówczas mamy czarno na białym, czy i w jaki sposób produkt działa. Ale czytajcie wyniki ze zrozumieniem, bo ich przedstawienie też ma znaczenie. Chodzi o procentowe wskazanie zmian na skórze, najuczciwiej uśrednione, a poglądowo można podać też najwyższy wynik, a nie procent probantów, u których były pozytywne wyniki. I o ile mamy też procentowe parametry zmian, spłycenie zmarszczek, zmniejszenie ich długości, poprawa jędrności, to podane są tylko maksymalne wyniki, czyli jedna osoba mogła mieć taki wynik, reszta mogła mieć znacznie mniejsze, a 5% nie miało w ogóle. Te procenty wyglądają fajnie, ale nie jest to miarodajne. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, a jeśli film był pomocny, to zostawcie kciuka do góry, udostępnijcie go dalej, no i zachęcam oczywiście do subskrypcji. Buziaki!